Skazani na Pogoń na gorąco z Lublina po meczu Lub- Motor Lublin Pogoń Szczecin dwa do jednego. Robert Juszyk, ze mną jest Sebastian Szczytkowski, W P Sportowe Fakty. Sebastian, niby człowiek wiedział, ale się jednak łudził.
To znaczy ja nie jestem ani jakoś specjalnie oczarowany grą Pogoni, ani nie jestem jakoś bardzo rozczarowany. No, zaczął się ten mecz fatalnie, natomiast no, była szansa, żeby chociaż punkt z tego Lublina przywieźć, a w moich typowaniach no, remis byłby całkiem y, niezłym startem. No jest zły start, troszeczkę lepszy niż w Radomiu, <laughs> gdzie było jeden pięć, no ale to marne pocieszenie, no bo nie ma żadnego punktu i trzeba go szukać na własnym stadionie, tak?
A można gdzieś szukać pozytywów w grze Pogoni, bo szczególnie zawodnicy oczywiście, tak? Zastrzegliśmy dwóch, trzech wyróżniających się, których może byśmy się nawet nie spodziewali, jak Jose Pozo po rundzie jesiennej, natomiast mam wrażenie, że dzisiaj tych pozytywów za wiele nie zobaczyliśmy.
To znaczy ten mecz miał różne fazy.
Mm.
Zaczęła Pogoń fatalnie, natomiast były też takie momenty, w których Pogoń potrafiła z... przycisnąć przeciwnika i Motor momentami tracił kontrolę nad tym meczem. Yy, indywidualnie wspomniałeś o Jose Pozo. Ja bym wyróżnił też Valentina Cojocaru, chociaż czytałem komentarze, że mógł zachować się lepiej przy drugim golu dla Motoru.
Tak jest.
Dobrze w środku pola poza Pozo Ulvestad, który miał dobre momenty i przede wszystkim strzelił gola. Kogoś jeszcze chciałbyś wyróżnić?
O, myślę, że takich zawodników nie było już zbyt wielu. Ulvestad mówiłeś.
Może Mukairu.
Mukairu. Dużo zamieszania, dużo sytuacji, niestety brak skuteczności w sytuacjach, czy to sam na sam, czy w jakichś takich dogodnych sytuacjach bramkowych. No i też brak celności przy zgraniach, bo rzeczywiście on trochę zgrywał tych piłek, czy to do Kamila Grosickiego szukał możliwości zgrania, natomiast zazwyczaj te piłki nie docierały do celu. Ech, tak, Ulvestad, piękna bramka, tam było sporo rykoszetów po drodze, najpierw dwa rykoszety po podaniu Juwary, potem magic touch Kamila Grosickiego na fajnym poziomie, to akurat tu Kamilowi ten fragment, ten moment wyszedł, no i, i piękne uderzenie, jeszcze po kolejnym rykoszecie piłka spada pod poprzeczki do bramki, natomiast stare demony wróciły również, no łatwość, łatwość gry obronnej, łatwość dochodzenia do sytuacji w naszej strefie obronnej z, z, przez rywala to jest, to jest koszmar. E, oba wahadła, Koutris i, i, i Juwara, to, to dzisiaj była autostrada dla rywali. Musa Juwara skrzywdzony przez trenera tym występem i to jeszcze na prawym wahadle.
No ja w ogóle byłem zszokowany, że Musa Juwara wychodzi w tym meczu w podstawowym składzie, natomiast ja zdaję sobie sprawę, że to wynika z biedy, no bo gdyby był Adrian Przyborek, to pewnie on by był w podstawowym składzie. Tutaj trzeba było kombinować, trzeba było przestawiać Linusa Wahlqvista do trójki e, obrońców i tak naprawdę zastanawiałem się, czy w ogóle pozostawanie przy pomyśle z trzema e, obrońcami w tyle jest dobrym pomysłem. E, Początek meczu był taki, że w zasadzie rozwiał wątpliwości, <laughs> tak? No bo i gubił się Juwara, i gubił się Koutris, i Motor to skrzętnie wykorzystywał, przeprowadzając akcję na skrzydłach. No ja już nie chcę się znęcać nad Musą Juwarą, no dostał szansę, zagrał, zagrał pełny mecz, nawet miał jakiś tam akcent przy akcji bramkowej.
Tak, trochę przypadku, ale zaczął.
No to łatwo, łatwo jest uderzać w Musę Juwarę, no trener go wystawił, bierze za to pieniądze i, i, i może wyciągnie jakieś wnioski przed kolejnym meczem. No byłeś jeszcze zaskoczony którymiś wyborami trenera przed meczem?
Spodziewałem się Karola Angielskiego w pierwszym składzie. Nie wiem, co było powodem, że dopiero z ławki. Musimy, musimy o to zapytać trenera. Natomiast to jeden z powodów, jeden, jedna z decyzji, która mnie zaskoczyła. Hmm, chyba te, te dwie największe, tak? No bo po sobie mogliśmy się spodziewać, tak? Że, że to dojdzie do skutku. Pa, paru zawodników widzieliśmy, że nie przyjedzie tutaj, e, więc pole manewru było ograniczone. A powiedz, jak twoim zdaniem ta zmrożona część murawy, ta jedna strona murawy boiska miała wpływ na, na to, jak w pierwszej połowie wyglądaliśmy w obronie? Bo ja odnosiłem wrażenie, że nasi piłkarze jeżdżą tam dosłownie niczym na łyżwach w tym polu karnym, a w drugiej połowie Motor zbyt mało nam, inaczej, był na tyle mądry, że nie, że nie dawał nam za dużo okazji, żebyśmy w tym polu karnym tam dali im szansę do błędów tym obrońcom, na tym bardziej zmrożonej murawie i, i, i dzięki temu pewnie zdobyli trzy punkty. Twoim zdaniem ta murawa, te dwie nierówne połowy murawy miały wpływ na to, jak graliśmy w pierwszej połowie?
No na pewno miały, no bo taka tutaj była, jest specyfika stadionu, że część była e, zacieniona boiska, a część e, troszeczkę się udało roztopić te lody e, dzięki promieniom słonecznym. Także w jednej, w jednej połowie piłkarze ofensywni Pogoni jeździli na łyżwach, a w drugiej po, połowie obrońcy. Natomiast no, chyba tydzień był mielony temat w mediach społecznościowych, czy w ogóle grać ten mecz. Niektórzy jeszcze dzisiaj szaleli, yy, <laughs> właściciel klubu.
Jak właściciel klubu?
Natomiast no, wydaje mi się, że, że no dobrze, że ten mecz został zagrany, nie ma zaległości. Oczywiście no, wynik jest, jest jaki jest, natomiast
Wiemy, czemu Pogoń nie chciała już grać. Prezes czemu nie chciał grać, już wiemy. Zespół wygląda jak wygląda.
no, yy, ale jeszcze przed, na czterdzieści pięć minut przed meczem był znak zapytania drobny. Chodziło właśnie o to zmrożone boisko. Yy, speaker przekazał opinię delegata, że malujemy linię na pomarańczowo, yy, bierzemy pomarańczową piłkę i gramy. No, wydaje mi się, że yy, to była dobra decyzja, a że, że niektórzy piłkarze mieli problem z utrzymaniem równowagi na tym zmrożonym boisku, no tak, no, no, no jest zima, jest zimno i, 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 i troszeczkę tego ślizgania było. Na pewno gdyby ten mecz był rozgrywany wiosną czy latem, no byłoby może jeszcze wyższe, wyższe, wyższe tempo, więcej tej finezji w grze.
No tak. No cóż, dziękujemy bardzo w takim razie za uwagę. Widzimy się w komentarzach, widzimy się w poniedziałek o dwudziestej. Zapraszamy też do nagrania z Mixzony, które zaraz będziemy nagrywać, także bądźcie z nami. Dzięki bardzo.
Dzięki.